Cześć, z tej strony ennek.pl i witam Was po krótkiej przerwie spowodowanej kilkoma rzeczami. To koniec miesiąca, dużo spraw było związanych z samochodem, ze zdrowiem, troszkę było jeżdżenia po szpitalach, dużo rzeczy takich trochę nieoczekiwanych pod koniec miesiąca, ale jestem z powrotem. I teraz tak, czym jest ten odcinek? Ten odcinek jest takim odcinkiem pokazowym, którym takim deweloperskim bardziej, gdzie pokażę Wam moje prace nad modyfikacją. Oczywiście wszystko, co się znajduje w tej modyfikacji, będzie przedstawiane jako tutorial też. Tutorial, czyli tutorial do programowania, tak więc będziecie mogli zobaczyć dużo, dużo i dużo się nauczyć. Z tym, że tak, powiem Wam, co to jest za modyfikacja i delikatnie Wam opiszę, bo chciałem troszkę Waszej pomocy odnośnie przykładowo tekstur, później mobów i tak dalej, i tak dalej. Czy też takich grafik. Lub jeśli znacie się na programowaniu bardzo dobrze, możecie dołączyć do projektu, ale już tłumaczę, czym jest projekt. To jest projekt gry, że tak powiem, połączenia Minecrafta i Diablo 1 aka Diablo 2, tak? Czyli jak ja to nazwałem, Mineblo. Coś w ten deseń. Ok, no może odpalę wam i pokażę, co do tej pory jest zrobione. To jest już dawno temu chciałem zrobić tą modyfikację, no ale cóż, a dopiero teraz naszła mi ochota, znaczy naszła mi ochota, po prostu zacząłem robić, no troszkę się podszkoliłem w tym wszystkim, troszkę zacząłem działać bardziej i to zaczyna się udawać. Teraz tak, zobaczcie, zmienione są tekstury przycisków z Diablo 2, że to tak nazwę. I tak, jak to działa? Tworzymy sobie nowy świat. Ja dam Creative i OK, tworzymy. I teraz tak, przy stworzeniu za pierwszym razem pokaże nam się menu. I tu bym miał prośbę do Was do stworzenia w formacie 512 na 512 teksturę, że to tak powiem, znaczy teksturę, napis, w sensie, no, jakby to ująć, może nie do końca napis, no napis Mineblo, tak jak tu widzicie. Loguję się za pierwszym razem, ja nic nie wcisnąłem. Takie GUI startowe.
To GUI startowe jest mi potrzebne do tego, ono się odpala ze względu na to, żeby nas przeteleportować automatycznie do nowego wymiaru, jakim jest Tristram, czyli miasto w Diablo, i teksturę wielkości 512 albo 1024, czyli 512 na 512 lub 1024 na 1024. Tak również, żeby było czarne tło, mniej więcej, i napis Mineblo, nie wiem, może być połączenie, no obojętnie, jak chcecie, możecie pisać, no. Osoby, które pomogą, będą mogły testować, wspierać tam jakoś, dostaną jako pierwsze tę modyfikację do testowania, tak więc liczę na waszą pomoc, ale też to nie jest taka pomoc, wiecie, że za darmo. No po prostu dam też możliwość, żebyście mogli sami testować i oczywiście będziecie umieszczeni w kredytach. Ale dobra, przejdźmy dalej. Mamy tworzenie, wybór postaci, charakteru. Możemy wybrać sobie warriora, czyli wojownika, łuczniczkę lub maga, jak to jest w oryginalnym Diablo, razem ze statystykami. Tutaj jest zastosowany system, jakby to nazwać, w starym Minecrafcie 1.7.10 to się nazywało iExtended Player Properties, a teraz to jest po prostu Capacity, jakoś tak. No właśnie. Capabilities. Działa to na takiej zasadzie, że jeżeli wybierzemy postać, podstawowe statystyki po zaakceptowaniu zostaną zapisane do naszego gracza. I na bazie tych statystyk będziemy mogli operować dalej. A więc wybierzmy sobie wojownika dla przykładu. Pokazuje nam się okno statystyk. Tutaj z racji tego, że ja sobie testuję, tego przycisku normalnie nie ma. To jest, gdy dostajemy level up. Level up w Diablo, jak wiecie, jak może nie wiecie, to sobie zobaczcie, na czym polega Diablo. To jest Diablo 1, najlepsza gra tamtych czasów. Bardzo dobrze ją wspominam. Chyba żebyście chcieli małą serię z Diablo 1 HD, wersję Belzebuba, ta niby nowsza, ale no wiecie, o co chodzi. To mogę zrobić taką serię. Tutaj to wszystko nie jest jeszcze podpięte do końca, ale i tak będzie działać, będzie podpięte, będą rezisty, będą obrażenia i tak dalej. To będzie kilka zakładek. Podobnie jak w Diablo 1 w wersji HD modyfikowanej przez Belzebuba. Ale tak, dostajemy level upa, możemy sobie przydzielić te 5 punktów, przykładowo pach do magii.
I po level upie. No i mamy wykresy, co i jak z życiem. Tylko tak, w tym momencie nie wiem, czemu nie pobieram aktualnych statystyk życia, bo powinno być zmienione na 22, ale no to jest do poprawienia. Tak. I jesteśmy w wygenerowanym przeze mnie wymiarze. Tu, jak mówię, pierwsze te tekstury to bloki tymczasowe, to jest blok, trochę mi laguje, bo mam trochę obciążenie, dużo rzeczy poodpalanych, ale tak właśnie będzie wyglądać. To jest już podwałka, czyli mapa no w Voidzie, po prostu wymiar dimension voidowy, w którym defaultowo generuje właśnie, wygeneruje mapę całą tego miasteczka z Diablo 1, gdzie będziemy mieli dostęp do mobów, znaczy NPC-ów, że to tak powiem, gdzie będziemy mogli kupować, sprzedawać i tak dalej. Też jak widzicie, mamy nazwę wymiaru, tak w rogu Tristram, jeżeli wejdziemy do dungeona, to będzie dungeon i tak dalej. Dungeon też jest osobnym generowanym wymiarem, który ma też, tak jak macie w modyfikacjach Reliquary Dungeon, czy w ogóle w modyfikacjach z dungeonami, generację losowych pomieszczeń z losowym lootem i mniej więcej staram się, żeby wszystko było losowe, tak jak w Diablo. Z losowymi mobami. Oczywiście wszystko będzie przeprogramowane. Cały system walki też jest, też, a czy już mam wszystko pięknie rozplanowane na kartce, bo oczywiście jeżeli tworzymy modyfikację, to musimy sobie to wszystko rozplanować, żeby się potem nie pogubić i robić mniej więcej tak, jak to powinno działać. Tak więc cały system walki przebudowany, system tego hotbara też już zaczynam przebudowywać. Tu mamy na przykład życie. Może pokażę wam na przykładzie. Tak jest to w Diablo, tylko że chodzi o to, że tu jest Minecraft, tak? Mamy Minecraft, więc mamy statystykę, znaczy niby kule. W Diablo są kule, ale my mamy Minecraft, dwie są kwadraty. Jeżeli chcecie zrobić takie kwadraty w ładnej grafice z jakimiś dodatkami, żeby to ładnie wyglądało, nie ma problemu, możecie podsyłać. Wielkość tego kwadrata Tego czerwonego, co widzicie, to jest 42 na 42, a samej obramówki 42 na 42, ale jak zrobicie 50 na 50, to jest ok. I jak robicie taką wersję, to potrzebuję tak, wersję z pustym kwadratem i z pełnym kwadratem krwi na przykład. Może bym to pokazał, jak to mniej więcej działa, GUI. Albo po prostu wnętrze obok, bo ja po prostu przenoszę tekstury. To wszystko będę tłumaczył w tym poradniku programowania. Przenoszę tekstury tak, że uzupełnia się ten kwadracik. Także tu mamy krew, manę. Manę będę robił na samym końcu oraz hunger, czyli jedzenie. No dobra. To mamy. Przejdźmy dalej do gry. Przejdźmy tu do zakładki, które mam tymczasowo rzeczy poprogramowane. Na przykład mam pach butelki z krwią i mam itemy na przykład porobione oraz inwentory własne, w którym już testuję działanie itemów i no tak, tworzymy sobie, znaczy znajdujemy item, jest on biały lub możemy znaleźć niebieski item. Tylko to jeszcze nie zrobiłem tego, że jest niebieski. W obecnym momencie, gdy testuję sobie, to po prostu klikam sobie i on mi się identyfikuje, jakby to był nie ten magiczny item, ale niezidentyfikowany. I teraz, jak widzicie, jest on zidentyfikowany, jest tylko prefiks, znaczy sufiks jest już zaprogramowany, prefiks jeszcze nie. Są wymagania, także jeżeli nie mamy tych wymagań, które tu są podane, no nie założymy tego przedmiotu. Jeszcze level wymagany tak samo. Durability, armor class. Armor class to wszystko jest. Armor class to jest nasz pancerz od obrażeń psychicznych, tak? Fizycznych. Nie psychicznych, przepraszam. <laughs> Fizycznych. I jeżeli nam. No to algorytm się po prostu tworzy. Według jak wy sobie będziecie programować czy coś, no tworzycie swój własny algorytm do zaprogramowania i to jest na takiej zasadzie, że damage z broni plus wasza siła przykładowo, najprostszy, plus wasz poziom siły, czy tam ilość siły i dodatkowe statystyki.
Razy ten, nie? Przez dzielone, znaczy minus właśnie armor class, nie? Czy tam jakiś procent z armor class, a to wszystko zależy i wtedy wychodzi wam damage, jaki otrzymuje. I do tego to możecie wszystko ładnie, pięknie okrążyć motywem szansy trafienia. Robicie prostą proporcję, ileś procent trafienia, jeżeli trafi, to tak, to wyświetli wam hit trafiony i dostaje damage, jeżeli nie, to miss i koniec, macie na czacie miss. <clears throat> Dobra, no także jeszcze, ale jeszcze raz sobie zrobię pach, widzicie, minus 1 do siły. I teraz tak, jeżeli mamy właśnie już nasze inventory, tylko do końca jeszcze tego nie zrobiłem, bo muszę dopracować sobie ten algorytm, że zobaczycie, że wydaje mi trochę za dużo tej magii. Dwukrotną ilość mi dodaje, bo wykonuje się serwer i klient. A nie mogę tego pominąć, więc będę musiał zrobić to w jakiś inny sposób. Czyli gdy odejmujesz, mamy zwiększoną magię 72. No nie powinno tak być. W sumie no. Odejmuję prawidłowo, ale dodaję podwójnie. To jest trochę mylące, bo potem wchodzimy w nasz charakter postaci i mam przez to na minusie magię. Gdy mamy już odświeżoną statystykę i teraz na przykład już nie założę tego przedmiotu. No po prostu muszę to poprawić. Przenieść po prostu miejsce, w którym się ma to wykonywać, ale to się też zrobi. Teraz tak, zobaczmy na przykład, jak to jest z damage'em. Spadam z damage'em, o, po prostu mamy mniej życia, mamy mało życia, bo nam się nie zrespiło życie, nie zwiększyło. I teraz tak, powiem wam, wcisnę sobie dwójkę. Zużywa mi się buteleczka. Nie mam nic dane do hotbara. Tak jak jest w Diablo. Pod przyciskiem. Pach, zużyta buteleczka. 9 życia. Chociaż powinienem dodać, ile życia to dodaje. Jest to testowo na razie ustawione tylko pod jeden przycisk pod dwójkę, więc cokolwiek chcemy zmienić. Tutaj na przykład przyciskam czwórkę, czy tam tak dalej, to wszystko działa tak po staremu. Ale przykładowo te 4, o, muszę zrobić pasy, bo tu u mnie będzie dodany pas. Pas, który właśnie zwiększa wam hotbara. A więc macie przykładowo 5 lub 4, zobaczymy, jak to zrobimy. Może Pomyślimy, zobaczymy. I w zależności jakiej klasy jest pas, to będą dodane butelki, które sobie po prostu będą opadać po zużyciu, jeżeli tylko będzie ten obszar pusty. Więc przykładowo, no dalej mam. Klikam dwójkę. Dodało życie, dodało życie. 69, 60, nie, 39, czekajcie, sprawdzimy sobie jeszcze raz. Duża butelka daje 10. O, tak testowo, nie? O, to wiadomo. A mała butelka daje 1. No. Tutaj jest życie zrobione na zasadzie nie integer, tylko double, z tego względu, że będą przedmioty, które będą miały opcję regeneracja na sekundę lub life leech w procentach, więc to też będzie istotne. Także dużo jest rzeczy do ogarnięcia i zrobienia, ale to samo miasto jest ok. Jeżeli na przykład pokażę Wam w odcinku, jak tworzyć dungeony i tak dalej, to na bazie gry z Diablo to byście mogli mi spokojnie zrobić te kilka dungeonów i przesłać, a ja sobie mogę dorzucić tak, żeby także wasza robota mogła być użyta w tej modyfikacji. Prawdopodobnie zostawię takie niebo, bo mi się podoba. Ogólnie w Diablo nie ma, bo to jest gra zrzutu. Nie wiem, chyba ziemię taką zostawię, bo ona mniej więcej wygląda podobnie jak w Diablo. Zobaczymy. Albo troszkę zmienię tą teksturę, bo wygląda tak jak rozmazana. Co dalej? Tak jak mówiłem, będzie system walki oparty na moim własnym algorytmie. Tak więc dużo, dużo będzie zmienione. Wykorzystana jest opcja tego, że jest Minecraft. I to mi się podoba. Osobno będziemy musieli zrobić motyw z czarami. Ale to już na sam koniec. Pierw zrobię to, co jest najprostsze w Minecrafcie, czyli Warrior i łucznik, bo to już mamy odgórnie. A magię na samym końcu sobie zrobimy. Znaczy bynajmniej ja zrobię, a potem będę pokazywał jakieś tam postępy i tak dalej. Jak już będą jakieś wersje do testowania, to oczywiście dostaną te osoby, które pomagały, które się przysłużyły. Jeszcze teraz kombinuję, żeby zrobić skalowanie pod skalowanie. No trochę mi to tak nie za bardzo skaluje. Ale zobaczymy. Video settings. Na małym. No nie wygląda to źle.
Może nawet i dobrze. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Na razie jest dużo do zrobienia. Muszę sobie rozrysować po prostu mapę w jakimś planerze i popostawiać te budynki, w sensie zaprogramować, bo no to się będzie wczytywać po prostu raz na początku i koniec. Obecna wersja działa pod serwer, także tylko nie wiem do końca, jak zrobić, czy zrobić takie motywy jak w Diablo 2, że mamy party, że logujesz się na serwer, jesteś w lobby i tworząc grę, będąc w party, po prostu wchodzisz do portala i tworzy się nowy subwymiar, czyli podwymiar i tam się wszystko dzieje. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, może jakieś propozycje od was, ale zobaczymy. Piszcie koniecznie, jak wam się ten pomysł podoba. Wiem, że za dużo nie ma co do pokazywania, ale to jest naprawdę dużo programowania. To jest, ja wam nie chcę nic mówić. To jest dużo rzeczy, które samemu na przykład, no, trzeba samemu obczaić, bo się nie da, no inaczej. Po prostu pomyśleć. Niektórych rzeczy ja sam nie wiem i staram się robić to w sposób taki, jaki ja wiem. No ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten projekt mi wypali. Bardzo, bardzo chciałem zrobić moda RPG Minecrafta, który mógłby być samodzielny. To ewentualnie, no, skrzynkę jeszcze trzeba zaprogramować, żeby była w mieście, bo bez skrzynki w mieście to jest lipa. I przypisana do gracza każdego, bo to wiecie, o co chodzi, o multiplayer i tak dalej. Także zobaczymy, czy zrobić event, jeżeli będzie serwer, to zrobić taki event, że przy wyrzuceniu nie możemy wyrzucić itemu z inventory, czy po prostu wiecie, o co chodzi, takie okienka na przykład po prawej czy po lewej stronie, tak to jest w Path of Exile, są w GUI i po prostu event taki zrobić, że odpala się okienko tradingu. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Serwerem zajmiemy się na samym końcu. Chociaż trzeba serwer kontrolować, bo to potem ciężko wychodzi. Także tak, na koniec moja prośba do Was, bo będziemy kontynuować, znaczy kontynuować będziemy dalej programowanie na 1.10.2. Kontynuować będziemy serię ATS Colony. Jeszcze już niedługo zrobimy sobie, rozegramy sobie Feed the Poland mapkę, która już jest prawie że skończona.
I tak jak mówiłem wcześniej, przed tą przerwą wybierzemy sobie modpack, lista z modpacków gotowych, które chcecie, żebym zagrał. I czy solo, czy serwer z ludźmi jak poprzednio. Także to wszystko należy do Was odpowiedź, bo ja no co, nagrywam to dla Was i chcę, żebyście wy mieli z tego fan i zabawę. No a z tego moda to ja chcę mieć też sam fan i zabawę. No dobra, tak więc dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was gorąco i serdecznie. I co? Trzymajcie się i cześć!